Obecnie chciałem przedstawić moduły z komentarzami tematycznymi. Są one dostępne na dole w prawym dolnym rogu okna. Widzimy teraz właśnie, jakie moduły są zainstalowane i obecnie kliknę na pierwszy moduł. Jest to moduł związany z obsługą programu e-sword. Gdy dany moduł jest otwarty, mogę teraz tutaj kliknąć na ten górny pasek i zobaczyć, jakie ten moduł posiada podtytuły. I wybrać na przykład mm, podrozdział związany z pytaniami. Chciałbym obecnie przejść do kolejnego modułu. W tym celu znowu klikam na dole na menu rozwijalne i wybieram kolejny moduł z komentarzami tematycznymi. Tym razem są to nauki Kościoła w pierwszych wiekach istnienia, ułożone tematycznie. I mogę tutaj na przykład się zorientować, co na temat sakramentów, takich jak chrzest, Eucharystia, co na temat Pisma Świętego, tradycji, zasady sola scriptura, papiestwa, sukcesji apostolskiej, czy też innych tematów mówili ojcowie apostolscy czy ojcowie przednicejscy. Na przykład wybiorę tutaj papiestwo, czyli jakie są dokumenty na temat prymatu papieża. Klikam kolejny moduł, są to tym razem ojcowie przednicejscy. Jest aż dziewięć, dziewięć tomów. Każdy tom jest w osobnym module. Kliknę sobie, pozwolę sobie kliknąć na pierwszy moduł i w ten sposób mogę zajrzeć do, do spisu treści, mogę rozwinąć, zobaczyć się, zobaczyć właśnie, kogo dotyczy ten pierwszy tom, jakich ojców właśnie przed, przednicejskich czy apostolskich.